Witajcie, rodacy. Humans Must Answer jest to najnowsza produkcja małego studia Sumom Games, właśnie, wyleciał mi to z głowy, a to dlatego, że nie jest ono znane, aczkolwiek posiada całkiem znanych ludzi w sobie, ponieważ te studio zostało założone przez osoby odpowiedzialne za Stalkera, swojego czasu bardzo fajną i udaną grę. Panowie teraz postanowili zrobić takiego oldschoolowego 2D shootera, space shootera, będąc dokładnym. Teraz mam właśnie dostępną, otwartą demo betę. No i teraz chcę wam ją tutaj przedstawić, jak ona tutaj się prezentuje. Zagramy sobie może w drugą misję z czterech dostępnych. Oczywiście po każdej misji dostajemy punkty. Te punkty możemy sobie rozdysponować na naszym stateczku, jakoś go udoskonalić. Tu jak widzicie mamy mocniejszy i wolniejszy strzał. Trochę mamy specjali, no ja mam odblokowane tylko jeden, chyba ze względu na to, że to jest tylko demo. Możemy też sobie jakiegoś armora dodać, no i takie, no wiecie, podstawowe rzeczy, co by nasz stateczek był bardziej odporny na różnego rodzaju ataki. I cóż, tak to mniej więcej wygląda. Graficznie jest to bardzo sympatyczna produkcja. Nie ma się wręcz tutaj do czego przyzwyczaić. Wszystkie efekty są na najlepszym jakby porządku. No bo tu za bardzo nie ma jak wpleść w tego typu grę bardziej rozwiniętych efektów specjalnych, aniżeli tutaj te, które widzicie. Mi w zupełności wystarczają zresztą tak na marginesie, no bo to i tak jest aż nadto, jak na tego typu grę. No dobra. Teraz jak widzicie, rozwalam różne otoczenie, ajajaj. Tu na górze są złote jajeczka, to jest taki mini bonusik. Taki ukryty easter egg. Shit, rozwaliłem. Zapomniałem, że to strzela, no i widzicie, zagadałem się i tak to jest. Wbrew pozorom rozmawianie i granie nie jest to wcale taka najprostsza czynność. No ale w takim razie mamy kilka żyć, więc zagrajmy sobie raz jeszcze. Może tym razem nie będę jakąś tam za wielką pierdołą i pokażę wam mniej więcej, o co chodzi w tej grze.
No bo generalnie to za dużo wiele więcej wam nie pokażę, no bo tak wyglądały gry sprzed 100 lat i w tego typu rodzaju gry się po prostu zachwalano i ochachowano i fapowano przy tym. Ja wam powiem, że to takie miłe właśnie wspomnienia przywraca ta produkcja i chyba właśnie to mieli na myśli twórcy, robiąc przede wszystkim tą grę. No, udało im się, w moim mniemaniu im to się udało. O. Mam 12% życia, lewy górny róg, ale mam jeszcze coś takiego jak specjal. Ja kupiłem sobie właśnie slow motion. Zaraz go wykorzystam, tylko może jeszcze chwileczkę sobie tutaj poczekamy na to. O, wezmę sobie jajeczko złote. To raczej było chyba srebrne, no ale to już nieistotne. Ktoś ostatnio mi zarzucał, że jestem daltonistą. Nie, nie jestem. Czasami to tak wiecie, w ferworze walki ciężko rozróżnić kolory. No wiem, to może trochę absurdalnie to brzmi, ale no tak jest, tak jest, no i nic na to nie poradzę. A nie będę brał tego, nie będę. To jest ciężki patent, powiem wam. Z tego czegoś wysuwają się takie dwie mniejsze rzeczy, a ustrzelenie tego nie jest wcale taką najprostszą sprawą. Gra jest trudna i to twórcy od samego początku mówili, że nie będą się wcale tutaj cackać z casualami i tak dalej. Gra ma być trudna, taka jak to było kiedyś. No i muszę wam powiedzieć, że tak jak widzicie, no gra nie jest wcale najprostsza. W każdym razie, no tak to wygląda. Ja muszę wam powiedzieć szczerze, że całkiem mi się podoba, jeżeli lubicie tego typu gry albo nie wiecie, jak się spędzało czas w 90, bo może, nie wiem, 7 na przykład, no to ta gra wam to udowodni, że właśnie zagrywało się godzinami w tego rodzaju właśnie gry, jak ta, którą wam prezentuję. Dla mnie bardzo fajna. Na dole w adnotacjach macie link do Kickstartera. Możecie wspomóc rodaków, tak samo do Greenlighta, do Steama, bo gra może również się ukazać na Steamie. Tak więc, no cóż, ja wam zapraszam, jeżeli się spodobało, żeby tą jakoś wspomóc twórców. No i cóż, tak to mniej więcej wygląda. Tak więc ja dziękuję wam serdecznie za uwagę. Trzymajcie się i do usłyszenia. Cześć.